Cmentarz w Krajence jest cmentarzem parafialnym. Usytuowany wzdłuż ulicy Domańskiego sprawia wrażenie coraz bardziej ciasnego. Niepokoi to mieszkańców, którzy po części martwią się, czy kiedyś dla nich i ich bliskich wystarczy na nim miejsca.
Żeśmy właśnie ten problem poruszali przed wyborami, no ale jak z tego wychodzi, się nic nie zmienia, nie? No jesteśmy już nawet i my w podeszłym wieku i boimy się, że tego miejsca zabraknie, będziemy gdzieś kładzeni pod murem.
No robi się za ciasnie, ale coś muszą władze wymyślić. <laughs> A nie wiem, no jest ciasno, ale jeszcze chyba trochę wytrzyma.
W tym, że cmentarz wytrzyma i w rodzinnych pochówkach nadziei upatrują inni mieszkańcy gminy Krajenka.
No ja wiem, teraz już tak chowają rodzina po rodzinie. No i nie być na 10 lat jeszcze jest.
Tak. Ale coś mówili, że mają gdzieś koło lasu tam coś robić.
Co prawda nie pod lasem, ale na terenie przedwojennego cmentarza ewangelickiego w dość odległej przyszłości ma powstać drugi po tym w Skórce cmentarz gminny. Nie nastąpi to jednak nawet w ciągu najbliższych lat.
Na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że nie ma tam powodu do zmartwienia. Jeszcze jest miejsce na kilka ładnych lat.
Tymczasowo ma pomóc przesunięcie ogrodzenia cmentarza, przez co nekropolia ma zyskać miejsca potrzebne na kilka najbliższych lat.